Siema, siema. Dziś sobie działamy, zaczęliśmy działać przy wiecie. Już mamy tutaj położone jedną krokwię ogarnięte. Także schodzimy. Działamy sobie przy wiacie. Żeśmy murłatę położyli. Już wam pokazuję. Och, murłata jest na takiej przyspawana blacha do rury, do słupa i od dołu na wkręty ciesielskie. Zresztą tu od góry też wkręty ciesielskie. Żeśmy sobie jedną, żeśmy sobie jedną na próbę przymocowali. Całość wygląda na razie tak. Także już, już, już jest coś zaczęte, ale najpierw, e, najpierw jeszcze zanim reszta, bo to nie jest takie proste. Yy, musimy sobie tutaj wylać ten kawałek betonu, <laughs> więc, więc będziemy dalej działać zaraz, żeby to móc traktorem wjechać, e, żeby łatwiej trochę te krokwie można było położyć. E, tam jest na razie obcięte, e, położymy tak dach, a wtedy, wtedy y, tą środkową podporę, że tak powiem, wsuniemy, o, jak już będzie zadaszone i będziemy wiedzieli, e, co i jak poobcinać, nie? Także, także żadnym profesjonalistą nie jestem ze szwagrem. Sami wszystko robimy, także ten działamy, działamy sobie, żeby byczki tutaj do świąt miały zabudowane. E, no będziemy mieli, znaczy może nie przestój, zalejemy to, ten kawałeczek, tu go trzeba wyczyścić trochę. Yy, i będziemy, może już nie dzisiaj, ale wsuniemy, możemy w sumie trzy krokwie wsunąć, tak jeszcze z drabin, żeby to jakoś tam było. Znaczy nawet z drabin, tu traktorem można wjechać, to też już będzie inaczej, tam z dachu to też łatwiej. Dobra. Zaczepimy sobie łyżkę do ładowarki i, i ten. I będziemy mieszać beton do łyżki, bo będzie łatwiej. I elegancko. Będzie łatwiej, namieszamy trzy cztery betoniarki, wrzucimy do łyżki e, i tą wylejemy.
Fajne w tej ładowarce jest to, że nie trzeba, wy-, nie trzeba wychodzić, żeby zabezpieczyć. Tylko mamy siłownik, który zabezpiecza. O, zaczepiła się. I o. No. Mamy siłownik, który zabezpiecza nam yy, łyżkę, czy tam widły i nie musimy wychodzić. Fajnie, fajnie. W tej ładowarce mamy taki problem, że nie chce skręcać. Jest problem ze skrętem. No ale jeszcze nie do końca diagnozowaliśmy to. E, i nie do końca to diagnozowaliśmy, więc, więc w późniejszym czasie jakoś tam będziemy z tym działać, bo nie da się nią ujechać. Ona waży dwanaście ton prawie i nie jest tak łatwo. Dobra, działamy.
Niżej mieszaj. Niżej. Nie mieszaj.
Szwagier, w jakich proporcjach?
No.
Mocnych? Mieszamy, mieszamy.
Suchy.
Suchy, ale to tamten był mokry, to się wymiesza. Zawibrujesz, chłopie, to wiesz jak to pójdzie? He. Jak widzieliście, beton mieszamy do łyżki i, i teraz jedziemy to wysypać. Zaczęło kropić, także nie jest zbyt przyjemnie, ale trzeba działać, trzeba działać. Pokażę wam, jak wtedy to wysypiemy i szwagier będzie ee, wibrował. Prawdopodobnie będziemy wibrować i będzie zaciągał wtedy.
No. Ciemno jest, beton wylany. Na tę chwilę to tyle z dzisiejszego dnia. Żeśmy tutaj wylali. Tak się to prezentuje, jest ciemno, wiem. Słabo widać. Tam gdzie światło się pali, to lampy od prosiaków grzeją się. W sumie to jeszcze wam tak nagram. Tutaj z ładowarki światła włączyłem, to chociaż coś tam widać. Eee, beton zalany. Jedna krokwia na przymiarkę. Także troszkę dzisiaj zrobiliśmy. Będziemy dalej sobie działać. No. Eee, także co, ja jadę po siano kiszonkę ładowarką. Jutro mamy. Także dzięki za obejrzenie i do następnego. Hejka. No słuchajcie, do, dogrywam wam tutaj następnego dnia z telefonu na szybko. Jak wygląda ten beton, bo wczoraj już było ciemno e, i, i nie było nic widać, pomimo tam, że w ładowarce zapaliłem światła, no ale było to jak było. Tak to wygląda, oczywiście nie obeszło się bez śladów kotka, <laughs> ale to u nas nic nowego, każdy beton musi być, każdy wylany beton musi być zaznaczony przez kota, więc, e, więc tak, byczki sobie zajadają. Tak to wygląda. No, także taki kawałek sobie wylaliśmy, na razie nam starczy. Jak zabudujemy wiaty, to będziemy sobie raczej e, myśleli coś tam działać dalej, bo tu ma być jeszcze, e, jeszcze jeden taki boks. Takie dwa boksy tu będą. No, e, także jeszcze tam będziemy sobie działać, ale to, to przyszłościowo oczywiście. Dobra. Dzięki bardzo jeszcze raz za obejrzenie i do następnego.